Siemano widzowie, maszyny trochę zaśnieżone, tu jest jedna. Tu są jeszcze trzy. No niestety musiały tak stać, bo był remont, remont się skończył. Właśnie je odśnieżę i zabieram je do garażu, ale wpadłem na świetny pomysł, żeby zobaczyć, jak one odpalają. Stoją tu jakieś, no niestety dwa tygodnie, nic im nie będzie. Tu jest łańcuch zardzewiały, ale łańcuch i tak jest tutaj do wymiany, bo ona już ma osiemdziesiąt godzin, tu już wypadałoby też remont zrobić, bo olej bierze, więc zobaczymy co i jak. Zobaczymy Loncina, tą M R F E, to już stoi bardzo długo nieodpalana, od dwustu tysięcy subów jak ją postawiłem, tak stoi, no te stoją niedługo, no ale śnieg zasypał. No łańcuchy to wiadomo, że one i tak zardzewiają jak, jak stoi, na Oliwisie pojeździ i będzie luks. Zaczniemy tak, tam stoi Loncin, M R F A sto czterdzieści, sto dwadzieścia, X-Motos. Obstawiam, że wszystkie odpalą za drugi, tamten odpali za drugim, Loncin, X-Motos odpali za drugim. Roz-, tu chyba jest akumulator wyładowany, bo to był słaby. To to nie wiem, bo z tym to był problem z gaźnikiem chyba. A M R F nie obstawiam. Czwarty, piąty. Zaraz to odśnieżymy, idziemy Loncina ogarnąć. Zostawcie widzowie łapkę w górę, suba. Yo. Właśnie. Zaraz wlatują do garażu, to trzeba to trochę ogarnąć. Niestety, kurde, miejsca nie było. Ale nic nie będzie. Maszyną. Nie takie rzeczy jeszcze je czekają. No bo tak jak widzicie, jeszcze tu parę pierdół zostało do ogarnięcia i będzie luks. Kurde, jak to się robiło? Kranik chyba odkręcony. Palimy Loncina. Nie wiem, czy z gazem, czy bez. A co to się... Aha, chyba z tą... Nie wiem, czy to sprzęgło tu? Ktoś pisał, że sprzęgło jest jakby za mocno naciągnięte. Nie no, linka ma troszeczkę luzu. Młody coś mówił, żeby spod kąta. No to to, to chyba wcale nie odpali. No nie. O. No to się nie liczy, widzowie. Zostawcie za ten czas suba i łapkę w górę. No, cholerny Loncin. On jest coś wadliwy, wam powiem. Albo w drugą stronę go wychylić. W tą może. Chyba w tą. Ślisko. Dobra, palić dziada. Cały Loncin. A, miotła. Trzeba odśnieżyć maszyny.
Wiem, wiem. Będziecie pisać, że nie dbam. Ale w sumie co by się miało stać? Jak ktoś widzowie będzie pisał, że nie dbam, to dajcie znać, co się stało z maszynami. O cholera. Wypadł. Wypadł z baku ten. Ua, kurde, to to zawsze wypada. Nie wiem, czy u was też tak jest. Dobra. Odmarznie widzowie w tym. Odmarznie w garażu, jak już będzie. Tego bym nie brał pod uwagę aż tak bardzo, no ale spróbujemy go zapalić. Nie wiem, jak tu jest ssanie nawet. Tu jest problem z tym z gaźnikiem. Dobra, można powiedzieć, nie wiem, który tu był, że odpalił. Tu jest chyba, tu by trzeba gaźnik przeczyścić, widzowie. Dlatego tu nie będziemy się skupiać. To będzie ciekawe. Teraz sto dwadzieścia, no bo nie wiem, który, szósty, siódmy tam był. Teraz ten, ten to stoi tak długo. Było dwieście tysięcy subów, widzowie, jak on był ostatni raz odpalany. Stał w garażu, ale stoi teraz niestety na czas remontów. Pierwszy. O. No, nawet sprzęgła nie ma. Kurde, nic nie pali. Ale z nim to był już... Tu trzeba zrobić remont góry. Po od nowości osiemdziesiąt jeden motogodzin, widzowie. To dziad. Wszystko. Nie mam siły. Nie pali. Co to się... Co to, kurde? No. Wszystko się przewala. A, tu ta stopka jest też taka. Dobra, może ten uratuje i odpali. Aku? O kurde. Kręci. Nie no, skopniaka go. Nie wiem, jak tutaj. A, sanko, cyk.
Drugi strzał. X-Motos jedyny sprawny z tego w sumie. A zobaczymy rozrusznik? Nie, nie ma siły. Ale pojeździłoby się to, by zagadał. Ładnie pali. Światła są. Także to jest zdrowizna. No i co? Ląci, no to wiadomo, on coś z tym kopniakiem ma. X-Motos to jest prawie nowe, poza kierownicą, która się powyginała. Tu jest gaźnik do czyszczenia, a tam jest remont góry do zrobienia. Dobra widzowie, pakuję to na garaż. Niestety myślałem, że to podpala chociaż. Ale chyba się będę musiał męczyć i to pchać. No X-Motosem to przejadę sobie do garażu. Huh, zostawcie łapkę w górę, suba, siema.